Cześć, jestem Creeper YT Game i witam was dzisiaj w 11. odcinku z WWE2K22 MyGM Mode. I dzisiaj tak trochę będziemy mieli słabą galę, no ponieważ Alexa Bliss, mistrzyni kobiet SmackDown, ma kontuzję, mistrz Universa AJ Styles ma kontuzję, Brock Lesnar ma kontuzję, Stone Cold Steve Austin ma kontuzję, Io Shirai ma kontuzję, ale ja już sobie zakupiłem The Rocka i sobie tutaj coś podziałamy z samym The Rockiem, to weź, no spróbujmy, no Mazor, ale na 2 tygodnie jest uziemiony. To spróbujmy po prostu w normal meczu Ortona z The Rockiem. Otwórzmy show z no, Staminą, która będzie walczyła z Sasha Banks. A weźmy tutaj Damien Priest i Drew McIntyre w samym. No, wszystkie normal dajmy, albo chociaż dajmy tutaj ten tables match, żeby jakoś to tutaj podbudować. Wszystko jest, genialnie. Wszystko jest tutaj na maksa. I dobra, weźmy sobie jeszcze, nie wiem, self promo dajmy. Dobra, wszystko tutaj wychodzi. Na drugiej gali chyba ostatni będziemy sobie grali po prostu walkę The Rocka i Randy Ortona. No bo nie wiem, ile zostało nam. Chyba tam zostało 4 tygodnie do kolejnej gali. Lub nawet nie wiem, zaraz sobie sprawdzę. I teraz weźmy Simulate, zobaczmy, symulujemy pierwszą walkę i zobaczmy Sasha Banks, 3,5 gwiazdkowa, 3,5 gwiazdkowy pojedynek, Roman, wybitne promo. No ta walka to tak chyba nie będzie aż taka świetna jak opener. Chociaż. No i kontuzja Priesta. Okej. Jak tam z The Rockiem i Ortonem w main evencie SmackDown. Musi być chyba dobre, nie? Dwie gwiazdki. Ja dziękuję. Czekajcie, jak tam wyszło nam. Czekajcie, bo ja muszę sobie obejrzeć poprzedni odcinek i zobaczyć, ile było tam tygodni do kolejnej gali. I jaka była ta gala? Kolejną galą 4 tygodnie i TLC. Dobra, czyli będziemy mogli wkładać totalnie w TLC mecze. I oj, co to za gala tutaj jest? X-Pac kontra Ivar. Self promo mocne. Midcard też dobry. Zobaczymy, jak sobie w ogóle poradzimy z naszą galą. Oni mieli dwa, dwa i dwa i pół. O, The Fans Grow Tired of this. No, trzyma dosyć tej rywalizacji. Tutaj nic, tutaj nic. Kontuzja Damiena Priesta. Ile będziemy na minusie z fanami? 8000 na minusie z fanami, co się dzieje? I 308 tysięcy. Na plusie oczywiście. A Shane 13 tysięcy, czyli spada więcej, więc nie wiem, dowalmy po prostu, nie wiem, kurczę. To będzie o end of week 25 tysięcy.
Ale czy on, AJ może jeszcze walczyć? No dobra, no, spróbujmy. I need to wipe that smug smile off Sasha face after that loss. I want more. Chcesz jeszcze raz z nią walczyć? O! Kurde, no, złe przyciski klikam. Main event. A ty wróciłeś się z kontuzji? Mój drogi, co? Wróciłeś jeszcze? Wróciłeś? Co? No, coś się nie podoba? Free Special Effect Booking, no to na razie nie będziemy używać. Zacznijmy Free Agents. Damn. Damn, okej, coś tu się święci. A w Legend, The Undertaker, Macho Man, Eddie Guerrero, Pepe Shango, Andre the Giant, Mr. McMahon. I klapa po prostu nam idzie, moi drodzy. Dobra, to nie wiem, odpalmy po prostu. Okej. Ale tam ma jeszcze kontuzję. A ta mina to jest. Czekajcie, mogę. Czy nie chcę, nie wiem, czy ja chcę to zrobić. Dobra, no zaryzykujmy Extreme Rules Match. W main evencie no to zrobimy po prostu The Rock kontra. Nie wiem, z nikim się chyba nie łączy, to po prostu zróbmy jeszcze. Chociaż. Nie, byśmy mogli rywalizację w końcu zrobić. Teraz jeszcze kontuzja, dobra, jeszcze kontuzja, no to po prostu zróbmy tak, o, pięknie. I teraz Priest, a nie, Priest nie może, no to Roman i Nakamura. W normal meczu. Tutaj dajmy tables. Chociaż nie, dobra, dajmy zwykłe, trudno. Extreme Rules match. Self promo dajmy Saszy. Albo nie, dajmy call out promo na Taminę, żeby jeszcze bardziej podbudować tę rywalizację. Self promo Biggie, to co zróbmy call out na powiększ, no, na lepszą rywalizację. Special Effect Booking 301 tysięcy płacimy za te show. I nie wiem, czy ja chcę grać opener, nie? Szczerze. Czy ja chcę grać ten opener? Pff, oczywiście, że chcę, lecimy! I moi drodzy, lecimy!
The following contest is an Extreme Rules match, and it is for the SmackDown Women's Championship.
Po powrocie w walce o Mistrzostwo Kobiet SmackDown. A jak żeby inaczej. I Tamina zmierzy się z sam Alexą Bliss, czyli będzie opener i main event grany. Main event będzie taki trochę słaby, ale myślę, że ten opener to będzie jakieś 4 gwiazdki.
Tak jest. Mistrzyni kobiet SmackDown po raz kolejny pokazuje klasę. Dobra, moi drodzy, dobra. Lecimy z tą walką Alexa Bliss kontra Tamina, ale jak też dostałem oczywiście powiadomienie, bo nagrywam to w środę, we wtorek była aktualizacja, gdzie dodało nowe postacie, na przykład jak King Corbin, Alexa Bliss zwykła, Nikki Cross, King Booker i ktoś tam jeszcze, o Jezu, ale mi konsola jedzie, kurczę, dobra, no spróbujmy. Dropkick wykonania Alexy na sam początek walki. Zobaczmy. Oj, nieudany cios. No i Women's Right. Zobaczmy Alexa. Dropkick. Jest mocne rozpoczęcie Alexy na samej Taminie. Zobaczmy. Oj, kopniak prosto w brzuch. Oj, myślałem, że będzie nieudane. Dobra, spróbujmy już wejść do góry. Spróbujmy już skoczyć. No dalej konsola jedzie jak odkurzacz jeszcze raz. Zobaczmy. Splash! I czy to już koniec walki? No daj raz, no raz. A, dobra. Pyk. Zobaczmy, Alexa schodzi na dół. I bierze krzesło. Wchodzi do ringu. I prosto w twarz Taminy. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Alexa Bliss kładzie krzesło na dwóch linach. Zobaczmy. Alexa bierze Taminę prosto o krzesło. Zobaczmy, no jeszcze raz spróbujmy pokonać tutaj Taminę. Splash! Co? Co jest? Co tak szybko?
Here is your winner and still the SmackDown Women's Champion, Alexa Bliss.
Dlaczego? Coś mi się chyba tutaj nie zgadza, ludzie. I teraz się boję. Czy jak... O, kontuzja Alexy. Świetnie. Dobra. Czy jak nie mogę wyjść. No to chyba, moi drodzy, zrobimy chyba sobie jeszcze jedno show. I tyle po prostu, bo coś mi się tutaj nie zgadza. Będę musiał jeszcze raz zobaczyć ustawienia. Bo mi się tutaj totalnie coś nie zgadza w tym wszystkim. O, dobra, no to tam średnio mnie obchodzi. I po raz kolejny main event Orton i The Rock.
No i kontuzja Ortona, świetnie. A jak Monday Night Raw? O, świetnie. Czy tam był Scott Hall w main evencie? Czy to jest Scott? Dobra, ile będziemy na minusie z fanami? 8000 znowu, kurde, tracimy. Ale 290 tysięcy fanów. Coś mi tu nie pasuje, kurde. Strasznie mi coś tutaj nie pasuje, nie? Aj, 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 aj. Nie, dziękuję ci, Io, za ogółem współpracę. No ja miałem dać main eventa. Dobra, więc moi drodzy, widzimy się już po krótkiej przerwie. Nie wiem, co się, moi drodzy, stało, ale wchodzę w ustawienia i widzę, że jest level hard. Hard, więc co ja gadam już? Już mi się język pląca. Tutaj się już kończy, Orton to jeszcze zostaje, zobaczmy. Fix match, czu, czu, czu. Dobra, weźmy to, spróbujmy. Ustalimy sobie walkę, tutaj, oh yeah. Specjalista, specjalista, a czy Rock jest specjalistą? Kurde, jest specjalistą, kto by pasował do specjalisty? No, specjalista, dobra, to bierzemy Rollinsa, no, gitara, no. Dobra, więc no spróbujmy. Oczywiście, spróbujmy, no TLC z grubej rury. Walimy wszystko z grubej rury, moi drodzy. No zróbmy po prostu ten main event. O, tutaj już się dzieje. A czemu? No tu jest Lesnar, ale czemu? To nie mogę zrobić... Nie mogę zrobić The Rocka ze Rollinsem? Dlaczego? To czekajcie. To ja chcę zrobić, już wam mówię, call out. A w sumie mogę AJ'a Dobra. Rollins idzie na mistrza. W normal meczu. I Rollins nowym mistrzem będzie, jak oczywiście nie wszystkiego <clears throat> nie popsuje jak zwykle. Dobra, Orton. Kurde bela, kontuzja. No to Stone Cold i Brock Lesnar, no Fighter i Bruce. Od kiedy? Dopiero teraz w ogóle przypomniałem sobie, że Stone Cold jest fighterem, nie? Myślałem, że to jest specjalista. Dobra, dobra, nieważne. Self-pro mamy tu jakiś w ogóle, mogę Alex? Nie mogę Alex, nie mogę Damiena Priesta, nie mogę Ortona i Io Shirai nie ma w ogóle z kim gadać. No to walimy sobie callouta. Orton kontuzja. No. <laughs> Co ja robię? Co to ma być? Dobra, to będą po prostu dwa callouty. A co innego, no ludzie. Tak już musimy przecież przeżyć. To czekajcie, nie, to użyjmy fixed match. I weźmy walki z Saszy i Taminy.
Dobra, lecimy. Lecimy, moi drodzy. Oj, oj, oj. To będzie chyba przeciętna walka. No tutaj to już nawet nie muszę nawet tego. No muszę tego przesymulować, no bo i tak TLC wygra Sasha. Czterogwiazdkowy Tamina z kontuzją. O, kurde, Bela. To się dzieje. O, tu obaj, jak tutaj któryś z tych dostanie kontuzję, no to następnej gali mamy koniec. Dobra. Jest dobrze, to mamy. Jest. I lecimy, moi drodzy, już do samego main eventu SmackDown, czyli AJ Styles kontra Seth Rollins o mistrzostwo Universal. I jesteśmy, moi drodzy, w main evencie SmackDown, który da nam bardzo mocną walkę, jak oczywiście AJ Styles nie dostanie w tej walce kontuzji, no to możemy chyba spodziewać się na TLC walki Seth Rollins kontra AJ Styles.
The following contest is scheduled for one fall. It is for the WWE Universal Championship.
Chociaż czy ja przedłużyłem kontrakt AJ Stylesowi teraz? Chyba tak, bo to Io Shirai nie przedłużyłem. I teraz wchodzi The Drip Slayer, Seth freaking Rollins. Mój ulubieniec. A jak żeby inaczej. The Drip God. On ma najlepsze w ogóle stroje. I teraz się też dowiedziałem, że na Hell in a Cell Seth Rollins zawalczy z Cody Rhodesem w Hell in a Cell meczu, czyli kolejna no powtórka z rozrywki, jak to było w rywalizacji Setha Rollinsa i Edge'a, gdzie chyba ostateczną walką to była właśnie Hell in a Cell, tylko że to było Super Showdown czy Crown Jewel? Już kurczę nie pamiętam tych arabskich pay-per-view. Chociaż czy Super Showdown i Crown Jewel są w tej samej? Mi się tak wydaje, no. Bo i czekaj, jakie były ich walki? Muszę teraz przypomnieć sobie, czekajcie. Na SummerSlam, na SmackDown i na tym Crown Jewel mi się. Czy to było super? Ja już nie. Kurde, już nie wiem, które było które, no. Ja już zapomniałem. Czy mieli walkę na Extreme Rules? Nie, nie, nie pamiętam, żeby mieli. I wchodzi sam mistrz Universal, AJ Styles. Ale pamiętam ich prześwietną walkę AJ Stylesa i Setha Rollinsa na Money in the Bank w 2019 o Mistrzostwo Universal. Bardzo dobra walka w wykonaniu dwóch prześwietnych wrestlerów, prześwietnych, ale nie najlepszych, bo są jeszcze lepsi, na przykład taki The Undertaker lub nawet Stone Cold i The Rock. To są po prostu legendy wrestlingu, ale za kilka lat to się może to zmienić. Zobaczmy Seth Rollins, ale Big Boot prosto w AJ Stylesa. Oj, oj, nieudany dropkick i uderzenie w wykonaniu AJ Stylesa. Oj, uderzenie w plecy. Springboard, nieudane uderzenie oczywiście w plecy. I dropkick. Oj, prosto linki. Oj, oj, dropkick. Może teraz się uda z poziomem. Bo wcześniej miałem na legendarnym, a znowu. Oj, oj i clothesline.
Zobaczmy. Oj, oj, oj. Oj, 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 ale neckbreaker. Zobaczmy już. AJ Styles wchodzi na trzecią linkę, ale Seth, no wstawaj! Seth! Seth! Jup. Co jest? Co to? Ta gra nie miała mieć błędów. Co jest? Ja nie mogę. Co się dzieje? AJ, chodź. No AJ! Dobra, idę po ciebie. Co się tam będę. I big drop kick. Dobra, nie zrobił big boota niestety. Seth Rollins bierze AJ Stylesa prosto do ringu. Seth Rollins bierze AJ Stylesa prosto do ringu. Oczywiście. Dobra, teraz tutaj musimy wejść na trzecią linkę. Oj! Będzie chyba springboard. Oj, nie! Ale kontra Rollinsa. Big boot! W wykonaniu Setha Rollinsa. Zobaczmy, AJ Styles staje. Elbow drop. Zobaczmy. Oj, nieudany big boot. Oj, kontra. I kolanem. Chociaż to było nogą. Tak powiedzieć. Oj, teraz mamy tutaj combo Rollins, ale nie kontra AJ Stylesa. Zobaczmy. Springboard. Oj, nieudany. Nieudane uderzenie z linki. I oj, kontra Big Boota. I z kolana. Czy będziemy mieli nowego mistrza Universal? Oj, nieudany Big Boot. Teraz AJ Styles. Ale Seth Rollins się tak łatwo nie poddaje i kontruje atak AJ Stylesa. Zobaczmy. I po raz kolejny ten sam atak Setha Rollinsa. Oj, clothesline. I drop kick. Co się dzieje w tej walce? Czy będziemy mieli aż tak łatwo nowego mistrza Universal Seth Rollins Pedigree? Oj, rope break, rope break tam jest. No właśnie. Też tak coś myślałem, że tam jest rope break. Zobaczmy, Seth Rollins i oj, kontra AJ Stylesa. Prosto w narożnik, bierze go i chop. Co jest? Co on finisher robi? No nie gadaj nawet, że już ma finisher. On miał finisher czy co? Ja teraz nie wiem, czy nawet czy AJ Styles miał finisher, czy go nie miał, czy ja po prostu miałem błąd jakiś tutaj. Czy nie pokazywało? Zobaczmy, Seth Rollins. Ta gra nie miała mieć błędów, halo. No nie mówcie, że tak się skończy. Że takim błędem. Nie, no weź w ogóle. Proszę cię, no nie róbcie mi tego. No bez jaj w ogóle.
No, to są żarty! Czekaj, mogę zmienić na AJ Stylesa nawet, proszę was. Ja chcę na szybko go zmienić, proszę. Ja mogę? Nie mogę nic zrobić. Jaki błąd, co jest? Jaki bezsens! Co to ma być? Co to ma być? Halo? Ta gra nie miała być błędów, tak? Nie miała być błędów, nie miała! Nie miała mieć błędów, co? Dobra, wiecie co? Ja się nie będę z tym chrzanił, po prostu weźmy Quick Simulate. Dobra, jak Seth Rollins przegra w tej walce, to się załamie psychicznie po prostu. Dobra! Seth wygrał. Okej. Tylko że jestem w nerw... Pff, serio. Faroku i Finn Balor w openerze o mistrzostwo WWE. Co? Co? Dobra, nasza gala będzie beznadziejna. 4,5 gwiazdkowy main event! Scott i Kevin Nash? To są żarty jakieś po prostu. A to ma jedną gwiazdkę, tak? To ma jedną gwiazdkę. No, to są jakieś żarty. Dobra, ile jesteśmy na minus 12 tysięcy? To chyba przez ten main event. Co tam się stało? Rollins, weź mi wytłumacz. Czy tam był lag życia, naprawdę. Jak to się przydarzy? No nie jestem kot, przepraszam, już pożegnamy się. I'm watching progress of the season. Pieniędzy. Dobra, ja patam. I've been taking with Seth a lot lately. Ty chcesz tak z nim? Nie, Austin, weź mnie nawet nie wkurzaj. I can't wait. Ja pierdziule, no. O, jest Karrion Kross i jest Raquel, ale czy nam Raquel jest potrzebna, skoro Alexa znowu ma kontuzję? No kurde. Dobrze, że wiem Injury Rehab. To sobie użyjmy na Alexie, bo jest nam bardziej przydatna i bardziej potrzebna. Oj, Goldberg, o nie, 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 nie. Czemu on jest bruiserem? Czemu on jest bruiserem? Hal. Specjalist. No to po prostu zrobimy sobie chyba znowu na następnej części. Chociaż poczekam sobie na pay-per-view. Ale bardzo was, moi drodzy, przepraszam za ten cały po prostu odcinek i część MyGM-a. Ale nie wiem, jakim cudem Rollins dostał jakiegoś silaga po prostu i chodzi po prostu, nie. Dobra, moi drodzy, więc dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się, no i cześć.